Moi drodzy, nagrywaliśmy to już wszystko jeden raz, ale okazało się, że nie włączyliśmy mikrofonu.
Jest włączony teraz?
Wow, tak, teraz jest włączony.
Pokaż. Dobra, jest.
W każdym bądź razie tyle się działo. Odkryliśmy po pierwsze, że być może ktoś próbował włamać się nam do samochodu, bo zostali, zostawił uwaloną, uwalony ślad uwalonej ręki.
Uwalony samochód z łapy. Łapą uwalił samochód, Ania.
No, nieważne. I Denis...
A ktoś tu uwalił aparat y, makijażem.
Denis stwierdził, że być może ktoś wyciął katalizator. Nie wiem, co to jest, brzmiało poważnie, śmierdziało spalinami, także mam nadzieję, że dojedziemy tam, gdzie jedziemy, bo Amelka ma niespodziankę dzisiaj dla Denisa. Jeszcze wam nie powiemy, co to za niespodzianka, ale będzie się działo.
Ej, ej, ja chcę wychodzić stąd.
Ale przecież jedziemy.
Tak więc teraz chwila dla stylowej Amelki, którą wcześniej nagraliśmy, ale nie było dźwięku, więc patrzcie.
Czy ty powiedziałaś wcześniej, że Amelka ma dla mnie niespodziankę, czy powiedziałaś, że Amelka ma dla mnie prezent?
Nie pamiętam, nie pamiętam, nie pamiętam.
No w każdym razie na pewno jest to prezent, bo niespodzianka to jest coś, czego się nie spodziewamy, nie? A ja akurat wiem, co to będzie.
No a my, my o tym wiedzieliśmy. Tak.
Ten prezent stał się dzisiaj prezentem, bo sprzed kilku dni po prostu był pomysł, nie? Na dzisiaj.
Tak, ale zorientowaliśmy, zorientowaliśmy się.
A z okazji Dnia Ojca to Ania powiedziała, że to jest prezent, nie? Także tak wykorzystuję sytuację.
No bo Denis generalnie powiedział, że nie chce prezentu na Dzień Ojca, a ja się zawsze dostosowuję do takich rzeczy, bo no zakładam, że jak ktoś mówi, że czegoś nie chce, to czegoś nie chce, a nie każe się komuś domyślać, co nie?
Tak. Tak samo było w te urodziny moje poprzednie i kolejne też. Nie obchodzę. Także nie wysyłajcie już mi prezentów.
No. <laughs>
Adres na stronie. Dobra, co ja chciałem powiedzieć, bo to jest ważne. To jest mega ważne, już wiem. Ania, co byś musiała dostać, żeby też się na to zdecydować? Bo to mnie mega, mega ciekawi twoja reakcja. Ja bym chciał, żebyś to zrobiła jednak nagrałem. W sukience jesteś, ale najwyżej kilkanaście tysięcy ludzi zobaczy twoją żyć na filmie.
W życiu już i tak kiedyś pokazywałam, jak pokazywałam majty, jakie kupiłam na tym, to akurat mnie, mnie nie robi. Yy, Każdy ma żyć, w każdym bądź razie nie wiem, co bym musiała dostać, żeby to zrobić i na samą myśl o tym mnie boli brzuch.
Może batonika?
W sensie batonika, no myślę, że to świetny pomysł, dobra, to za batonika.
Nie zdecydowanie mówisz. Myślałem, że będzie trudniej. Wchodzisz w to czy nie?
Nie, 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 nie.
Nie zrobisz tego nigdy?
Nie, nigdy.
No muszę.
Nawet nie wiesz, że myślę, że nawet nie wiesz, ile tracisz.
Myślę, że zyskuję brak zawału serca.
Szkoda.
Denisek, jak twoje emocje? Bo Amelka...
Zerowe.
Aha, okej.
<laughs>
Czyli,
Mogę powiedzieć?
Jestem, jestem zadowolony, ale nie.
czyli my jesteśmy bardziej zestresowane niż Amelcia.
Mogę... Dobra, ja już mogę mówić. Denis skacze na bungee.
I zrobiłaś mu taką niespodziankę, tak?
No.
Ale jesteś super!
Ja.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Aha, Marta.
Mam, mam brać długi obiektyw, czy nie?
Po co?
Oświadczenie, Denis. Sobie wypisz.
Trzymaj. Trzymajcie, ja idę tam jest oświadczenie.
Uuu, mi jest niedobrze. O matko, to wygląda przerażająco.
A wiesz, kto to skakał? Marta. Z ekipy.
Tak? Wiesz, nad czym ja się, Amela, zastanawiam? Dlaczego ludzie potrzebują takich emocji w życiu? Żeby się bać. Skąd to się bierze? Żeby odczuwać...
No trzeba, trzeba czasem no, poczuć stres.
Poczuć stresik trzeba czasami, uważasz?
No ej.
No ja nie, ja nie lubię czuć stresu.
Czasem jest to troszkę zdrowe. Myślę, no.
Zdrowe? Tak uważasz?
A, bo to skacze właśnie, tak teraz patrzę. Trochę nisko tutaj. Dużo wyższe są gdzie? W Wrocławiu?
Tak?
No, z komina skaczesz. Tam jest kozak.
Kiedyś się też zabierzemy, ale już na razie dosyć spełniania twoich marzeń. <laughs> W kolejnym filmie muszę spełnić jakieś moje.
Drogo, drogo to wyjdzie.
Amela, tylko Denis się nie stresuje, a my się stresujemy Denisem.
My jesteśmy biedaczki.
<laughs> Ja się tak stresuję, że mnie boli brzuch. Autentycznie.
Mnie też.
Tak?
Tak stresownie.
A teraz już chyba kolej Denisa.
O nie.
Teraz ty? Tak?
O nie.
Fuck.
A więc pierwsza taka podstawowa zasada.
Co, Amela? Ej, idźcie, to mi się pomalowało. Oh my gosh. Ale mi wali serce. Ja, ja nie mam w sobie takiej odwagi. O nie.
Ja tamten kiedyś chciał skoczyć.
Ale masz odważnego tatę, ja bym się nie odważyła.
O!
Za moment stajemy u samej góry. Dojechaliśmy. Czekaj, masz tryb wideo?
Tak, nagrywa się, nie?
Nagrywa się, dobra.
Dobra.
No to przechodzimy do rzeczy. Trzymam cię stół, asekuruję, złap kamerę w dwie ręce przed sobą. Jakieś ostatnie słowa? Pozdrawiamy kogoś?
No, wszystkich, którzy oglądają na kanale, nie?
Pozdrawiamy i trzy, dwa, jeden.
Pozdrawiamy.
Bungee!
O!
Dobra, powiem wam, że jestem w szoku. Nie spodziewałem się tego. Myślę, że Ania by zrezygnowała.
Ale powiedział o kurde, więc raczej było mocno. O Jezu, jak ja się trzęsę.
Zrezygnowała. O ja cię. Było grubo.
Już cię łapię. Jak tam było?
Powiem, że było grubiej niż się spodziewałem.
No i super. Głowę daj do brzucha, garb się powoli na plecy. No to super, lepiej tak niż w drugą stronę, żebyś się
Było gorzej niż się spodziewałem.
A, jednak! Denisek jak?
No powiem wam, że było dużo grubiej niż się spodziewałem. W sensie...
Tak? Bo słyszałem, że powiedziałeś o kurde.
Myślałem... Tak?
No, tak powiedziałeś.
U góry czy na dole?
No, u góry.
O kurde?
Tak.
No może tak było, bo, bo powiem wam szczerze, że u góry myślałem, że będę większy kozak, ale jak już byłem u góry i ja mówię o kurde, mówię, nie, nie wiem. <laughs> Ale nie no, mówię, skoczę, no nie ma szans, że nie skoczę, no nie poddałbym się, ale nie ma, on ma rację, nie ma co się zastanawiać, bo jakbym spojrzał w dół i się zastanowił, wtedy to byś tam poszła, to byś tam zemdlała u górę, na bank.
Tak.
No ale nie, kozak, ja powtórzę na pewno gdzieś kiedyś i ja myślę, że pojedziemy kiedyś na ten komin, no ale to już kiedyś, kiedyś. Tam jest, na ten komin, tam jest dwieście dwadzieścia metrów.
Gdzie? A, tak, tam jest bardzo wysoko, bardzo, bardzo.
No, Amela, chciałabyś kiedyś skoczyć?
A coś, jaki wysoki komin?
Bo i... Tak cztery razy wyższy od tego chyba.
Ale ja, jest, jest w stanie porównać to uczucie do czegoś, czy nie?
No, no nie, no, no lecisz po prostu, no.
Ale taką, taka adrenalina, jakbyś czuł, że masz umrzeć, czy nie? Chyba trochę tak, co?
No, no lecisz i się zastanawiasz, czy, czy jednak nie, nie rypniesz, jest taka adrenalina potężna.
No właśnie. Bo to tak, ty, cię tak wygięło w pewnym momencie mocno.
No, no, ja w ogóle tak, najgorsze nie, najgorsze jest to w momencie, jak już odbijesz się, pociągnie cię i z powrotem ciągnie.
A.
I znowu macie odciągnąć. I mi przyszło od razu na myśl filmik, który kiedyś widziałem, że gościu tak, gościowi się tak stało i ta lina się wiązała w pętlę i mu na szyję.
O, już
O kurde, w sumie, no.
<laughs> No,
O, tu kolejny pan skacze.
no.
No ale ja się trzęsłam cała i dla mnie to jest uczucie, że po prostu się martwisz, jak na to patrzysz i nie jest to takie przyjemne oglądać to.
No, no, no. Czekaj, bo teraz się zastanawiam.
Nie wiem, skąd ludzie mają potrzebę takiej adrenaliny w życiu, żeby się bać o swoje życie?
Nie wiem, ja, ja nie wiem, nie wiem.
Także no, ja podziwiam Denisa, że Denis to zrobił, ale musimy stąd iść, bo ja nie potrafię na to patrzeć, mnie to stresuje. Idziemy się jeszcze dzisiaj spotkać ze znajomymi, których poznaliśmy na Maderze i w zasadzie w, no w internecie najpierw.
Kurde.
Pójdziemy jeszcze na jakiś obiad, także oczywiście, że bierzemy was ze sobą.
No, nie nagrywa się.
Nagrywa się.
Nie widzę. Nie wierzę ci.
Nie wierzysz mi?
Mm.
Nagrywa się?
No.
No to mów, co chciałeś powiedzieć.
Że jeszcze będę soczki. Ania, powiedz coś o soczkach.
Wspaniałe soczki, polecam.
No. Ej, zaraz jeszcze jedziemy na lody. Mm. Ania nas namówi.
Możesz, poma- możesz pomarzyć.
Nie, i jeszcze później jedziemy z znajomymi.
Walczę właśnie ze dzbanos- dzbanostwem internetu.
<laughs> Bo?
Poruszam treści pewne na swoim profilu, które krzywdzą bardzo innych ludzi. Ja nie wiem, ja nie kumam ludzi w ogóle. Po co niektórym są, jak w sensie, jak można wykorzystywać w negatywny sposób swoje zasięgi? Żeby umniejszać innym i im ubliżać i robić afery i...
A kogo masz na myśli?
No, nie będę robić zasięgu, no... Nie mogę powiedzieć wprost, bo uważam, że problem też w sieci jest taki, że często te treści, które są szkodliwe, często są zbyt mocno nagłaśniane. I ci ludzie tak naprawdę na tym zyskują, więc jeżeli się odnosimy do jakichś treści w internecie, to warto tych osób nie oznaczać.
Tak, finalnie, finalnie wychodzi na to, że jak się porusza te tematy i robi się fala na jednego y, głupka, który zrobił jakąś po prostu, no serio, durnotę, no to on po prostu, po prostu robi się niegłośno i kolejni nowi ludzie go odkrywają, nie?
Zaraz. Tak, on na tym zyskuje, no bo wiesz, yy, rosną statystyki, rosną zasięgi, to jest dla reklamodawców też dobre, bo wiecie, niektórzy reklamodawcy nie patrzą na jakieś zasady, na jakąś moralność w ogóle tych osób.
No.
No a z drugiej strony, no
Zasięgi są, ludzie oglądają i się klika.
dokładnie. Także yy, jak jakieś treści są szkodliwe, to ich nie oglądajcie, nie nabijajcie im statystyk, tylko blokujcie, zgłaszajcie i tak dalej.
Mówię, że to chyba raczej nigdy się nie zdarzy, bo jednak ludzie są ciekawi, no co się dzieje.
No tak, pewnie tak, ale no na przykład my mamy pewną panią, która nagrywa, nagrywała o nas filmy, ja tego nie oglądam, zgłaszam to.
No.
Niektórzy ludzie, którzy do tego dotarli, też to zgłaszają i ostatecznie czasami się zdarza, że takie filmy faktycznie są usuwane, więc myślę, że warto próbować. To jest jakiś fenomen. Włos z klaty Denisa przebił mu się przez koszulkę i wyszedł na zewnątrz.
I to nie jest włos na koszulce, patrzcie. Chore.
To jest moje.
Mm.
Dobry?
Mhm. To dobre.
Jak oceniasz smak Good Loot? Czy jest faktycznie taki good?
Dobry. Mhm.
Jaką wziąłeś sobie polewę?
Chyba szkafowym.
Najfajniejsze jest to w ogóle, że te polewy są tutaj za darmo. Skanujcie sobie kod.
Nie są za darmo. Płacisz za loda i w cenie loda <laughs> jest wliczona polewa.
Znaczy no... No tak, dobra.
To jest przemyślane biznesowe posunięcie.
No ale... Ale masz, masz w głowie myśl taką, o fajnie, dają mi loda, za, no nie loda, tylko polewę za darmo.
Jakbyście myśleli, że jemy...
No ja się nie daję nabierać na takie chwyty.
Jakbyście myśleli, że nie jemy wegańskie wafelki, to jemy wegańskie.
I jeszcze bezglutenowe. I to jakie pyszne.
Um. Mhm.
Tak, to są lody y, wegańskie z bezglutenowych wegańskich wafelkach. Jakby ktoś szukał takiej opcji, to wiem, że w wielu miejscach jest Good Loot.
W Katowicach też są.
Tak.
W Katowicach tak, ale no.
Good Loot, Good Loot, jak coś, to my chętnie na współpracę. Dzięki. Couple away.
Która jest?
Znaczy, że się spóźnią.
Tak.
<laughs>
No, my jedziemy czym prędzej się tylko da. Oczywiście jesteśmy na totalnej niewyróbce jak zawsze, ale będziemy do piętnastu minut. Także musimy tylko znaleźć jeszcze miejsce parkingowe i jesteśmy już przed
Kiedy to wysłali? <laughs> piętnaście minut temu.
Teraz! Nie, teraz!
Liczyłem, że piętnaście minut temu.
Dobra, chodźcie się jeszcze przejść.
Okazało się, że tu nigdy nie byliśmy.
Nie, nigdzie nie byliśmy i jeżeli ktoś wie, to może się nam napisać, co to w ogóle za część Krakowa.
Ta, w której nie byłaś.
Nie, no jak się, jak się nazywa fachowo.
Nie ma za co. Fachowo.
<laughs>
Fachowo. Część Krakowa, w której nie byłaś. Fachowa nazwa. Słuchajcie, idziemy teraz tutaj do tej restauracji, nazywa się Wietnam. Zjeść sobie. Także chyba nie będziemy tam nagrać w środku. Może nagramy, po prostu stajemy.
No, zobaczymy.
Zobaczymy, jak będą warunki, bo tam dość ciemno jest i też nie chcemy po prostu...
Pójdziemy ze znajomymi też. Żeby było dyskom- jakiś dyskomfort im sprawiać, nie chcemy tego robić. A Denisowi pękła żyłka wokół chyba od tego ciśnienia na bungee.
Ja chciałam też takie poprosić.
Zamiast zamówić sobie różne rzeczy, to wzięliśmy w zasadzie, okazuje się, że same sajgonki. Makaron z sajgonkami, sajgonki, makaron z sajgonkami i zupka.
No bo ja chciałem ten makaron, a ty miałaś, so... ty miałaś sobie wziąć pulpetę przecież.
Nie, nie chciałam tych pulpetów jednak. Ale pachnie ładnie.
Ale no.
Także zobaczymy. A ty, Amela, co sądzisz?
To podobnie wygląda, jakby było z Warszawy, bo no, to tak wygląda nie za ciekawie.
Jak z Loving Hut w Warszawie. Tutaj mamy właścicieli tego wspaniałego Mentoska.
Lalkę. Lalkę trzeba wziąć.
Zapraszamy Amelka.
My musimy sobie zrobić logo na swojej masce w ogóle.
Tak?
Z daleka widać, z daleka widać, kto jedzie.
Ty... Halina i Bogdan.
Amelka, idziesz? Zobaczyć?
Ale fajnie pachnie, w ogóle ładnie pachnie drewnem, ale pięknie to wygląda. W sensie on jest taki, taki wymarzony jak z TikToczku.
No, taki jest, wiesz, dodatki robią robotę, więc myślę, że...
No fajnie to wygląda, mega fajnie.
Wow.
Mamy zaproszenie do wejścia.
<laughs>
Tak?
Co ty gadasz?
Tak, więc chodzimy.
Może tu być? No cześć.
Fajnie jest.
Fajnie jest.
No super.
Motyw przewodni to były ananaski. Jak widzisz, mamy ten, tutaj mam wieszak z ananaska i tak dalej.
A no tak!
Yy, trochę więcej kwiatecz, kwiatków było tutaj. Także muszę jeszcze...
Otwórz tam to okno trochę.
Muszę...
A na przykład możecie w nim normalnie gotować? Macie gdzieś tutaj?
Tutaj mamy kuchenkę.
Na zewnątrz, że nawet można robić rybę i nie będzie śmierdziało.
Ale zajebiście.
<laughs>
No tak.
<laughs> To się rozkłada jeszcze tu.
Ale fajnie.
Że można wyciągnąć jeszcze dalej, no to jest nieczyszczone.
No to musimy wszystko jeszcze, wiesz, wyczyścić, bo my dopiero po pół roku.
Ej, byśmy sobie mogli jeździć do tego, do stolicy, do Warszawy i nagle w Warszawie, wiesz, też na parkingu sobie samochód jedzie.
W centrum miasta, nie?
Torebkę dostałam na święta jakoś tak?
<laughs> No, no, jakoś tak.
No i zobaczyłam, że kolory takie piękne, więc... I
Zainspirowany, rozumiem.
No.
patrz, nawet, nawet jest to u góry.
No tak, tak.
Dobra, rzuć.
Dobra. Dobra, słuchajcie. Także to by było na tyle dzisiaj. I powiem wam, że jeżeli chodzi o ten skok, to muszę przyznać. Muszę przyznać i paść na kolana. Myślałem, że będę większym kozakiem. Troszeczkę u góry się ojstrałem. Znaczy nie, nie, nie zrezygnowałbym. Nawet jakbym tam, nie wiem, miał zemdleć, to zamknął to oczy i bym leciał z... <laughs> Nie mógłbym, nie zrezygnowałbym.
Jezu. Drama.
Ale nie, nie było aż tak źle. No wiedziałem, że skoczę, tylko że mówię, troszkę u góry już mówię, o, trzeba to zrobić.
No. Ale ogólnie fajny dzień za nami, także teraz idziemy, bo jutro czeka nas rehabilitacja na dziewiątą, więc trzeba wcześniej wstać.
Tak, super było. Dobra, Amela, także dziękuję ci za ten prezent. Dziękuję za prezent, Amelko.
Nara.
<laughs> Nara!
Pa!
Nara. Buziej, na, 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 buziej, nara.